Skoro ktoś jest skłonny zapłacić takie pieniądze za spotkanie ze mną i to może zrobić coś dobrego, to czemu nie? Ludzie i tak będą gadali, i tak powiedzą, że, że się y, sprzedałam. Tak też Bollywood i cała moja kariera jest postawiona na tym, że powiedziano mi nie. To jest łatwe robić skandale i romanse, tylko to jest na raz. Wspomagam się antydepresantami, bo w pewnym momencie i ja przestałam w siebie wierzyć.
Aby być na bieżąco, kliknij subskrybuj i dzwoneczek. Angelika Wielgus-Lach, zapraszam na program Kulisy Sukcesu. Tym razem na kanale Kulisy Sukcesu kobieta, z którą kolację wylicytowano, uwaga, za prawie milion dolarów. Aktorka, która robi wielką karierę w Hollywood czy w Bollywood, w Polsce nie do końca doceniona. Zapraszam do wysłuchania rozmowy z Natalią Janoszek. Partnerem technologicznym kanału Kulisy Sukcesu jest Motorola.
Hello, Moto.
Zanim zaczniemy rozmawiać o Twoich wielkich sukcesach w Hollywood, w Bollywood, zanim też zapytam o kolację, która tu w mediach zrobiła spore zamieszanie, za którą milioner zapłacił miliard, milion dolarów, z Twoim udziałem ta kolacja, to chcę zapytać, jak wyglądały Twoje początki, bo z tego, co już doczytałam, dosłuchałam, nie były takie kolorowe. Ludzie na początku mówili Ci, że no nie nadajesz się do modelingu, do aktorstwa.
Ogólnie żyjemy w kraju, gdzie um, lubi się podcinać ludziom skrzydła i mówi się, nie mierz za wysoko, um, weź sobie zawód jakiś taki standardowy, może jakiś biznes, marketing, e, lekarz, prawnik, coś, z czego da się wyżyć, a nie masz, prawda? A ja zawsze mówię, a może posłuchaj Richarda Bransona, Elona Muska, ludzi, którzy mieli wizję, bo tacy ludzie właśnie zmieniają świat, a nie pracownicy biurowi. I pamiętam, że miałam trzy lata, jak już występowałam w zespole pieśni i tańca góralskim i bardzo chciałam śpiewać, ale miałam wtedy wymowy i pamiętam, jak przyszłam do mamy, mówię, mamo, musisz mi wybrać inną sukienkę niż wszystkim dziewczynkom, bo będę mieć solówkę. I moja mama, moja własna mama mnie wyśmiała i powiedziała, ty, solówkę? Przecież ty nie mówisz R. Minął tydzień i przychodzi po mnie na zajęcia, przychodzi do niej pani prowadząca i mówi, a pani jeszcze nie wybrała sukienki dla córki, a ona ma solówkę. I mama wraca do samochodu w szoku i mówi, ty naprawdę masz solówkę? Jak to jest możliwe? Bo ja jestem dobra. <laughs> I faktycznie miałam tą solówkę, gdzie było samo R. Więc od tego czasu nauczyłam się przekuwać to, co jest tak naprawdę mm, moją przeszkodą, w moją silną stronę. Na przykład później zamarzyło mi się zwiedzać świat, ale nie było to takie łatwe.
Było to kosztowne, mojej rodziny na to nie było stać i stwierdziłam, że może zostanę Miss albo modelką, bo one zwiedzają świat. To taka szesnaście lat i, i taka myśl. I tak jak sobie wymyśliłam, tak próbowałam, ale oczywiście e, usłyszałam, no, że modelką nie będę, bo jestem za niska, Miss też nie będę, bo jestem za niska. I mówię, o ile modelką rozumiem, o tyle dlaczego ktoś ma oceniać e, mój wygląd przez pryzmat moich wymiarów wzrostu, czy to, że jestem niższa albo grubsza, oznacza, że jestem brzydsza. I postanowiłam, że odwrócę to wszystko i zmienię to i pokażę. Tak? Ja, ja Wam jeszcze pokażę. To jest taki góralski charakter. I od tego czasu tak się to potoczyła moja historia w skrócie, że zrobiłam ponad czterdzieści konkursów jako reprezentantka Polski, nigdy nie zostając Miss Polski. Także udowodniłam sobie, że się da. Wydaje mi się, że też innym udowodniłam, że się da. I chyba to jest taka największa nagroda, kiedy ludzie piszą i mówią, wiesz, dzięki Tobie poczułam, że ja też mogę. Bo skoro mi się udało, to znaczy, że, że się da. I gdzieś to się stało gdzieś taką moją dewizą, że rzeczy niemożliwe sprawdzam, czy faktycznie są niemożliwe. I tak też Bollywood i cała moja kariera jest postawiona na tym, że powiedziano mi nie.
A jak właśnie rozpoczęła się Twoja kariera aktorska za granicą?
Od konkursów Miss, można powiedzieć, bo na konkursie w Tajlandii, Supermodel International, występowałam podczas show, bo moim konikiem w konkursach był talent show. Ja od dziecka śpiewać, tańczyć, grać, scena. Więc zawsze mi dawało energię to, że ludzie patrzą, że, że jest tłum, że, że jestem na scenie i nie ukrywam, że, że zawsze to, to gdzieś było moje marzenie. I tańczyłam do Michaela Jacksona i, i robiłam tam wielkie show i zobaczyli mnie producenci z Bollywood i potrzebowali aktorki, co dziwne, do dramatu. Ale spasowałam im wyglądem gdzieś i zostałam zaproszona na casting. Też oczywiście nie uwierzyłam do końca, że Bollywood, że aktorka, no tak też z dystansem. A pół roku później już zagrałam w filmie w Indiach.
To dlaczego myślisz, że w Polsce na początku z aktorstwem Ci nie poszło? Czym się różni też praca aktorki tam, a tutaj?
To się już zmienia, ale z mojego punktu widzenia, jeśli ktoś nie skończył aktorskiej szkoły w Polsce, to nie jest aktorem. Tak się utarło. Tyle, że to nie są czasy, gdzie nie skończyłam w, w Polsce.
Ty nie skończyłaś, to, to tak.
Nie. Um, wydaje mi się, że szkoły aktorskie w Polsce są przestarzałe, że szkolą aktorów teatralnych, a nie aktorów komercyjnych. Ja nie chciałam grać w teatrze. Okej, kocham teatr, ale moim żywiołem jest scena, jest energia, kamera, akcja, yy, więc nie lubię być statyczna, lubię robić nowe rzeczy, lubię iść od projektu do projektu, a nie powtarzać tą samą sztukę ileś razy. Yy, I tego te szkoły nie uczą, więc jakoś nie były mi po drodze, nawet nie próbowałam startować do tego typu szkół, bo też zawsze gdzieś uważałam, że chodzi o to, żeby nam się chciało i żeby nie stracić tej kreatywności i właśnie tego, co nas wyróżnia. A takie mam trochę poczucie, że w tych szkołach Wszystkich uczy się jednej zasady i trochę się jakby odbiera nam tą naturalną gdzieś tam naszą zdolność i właśnie tą inność, to co jest ciekawe, to że właśnie nie jesteśmy tacy jak y, wszyscy. Uważam, że to jest taka bardzo mm, fajna rzecz, że aktorzy, y, naturszczyki tak zwane, y, mają to w sobie, że są unikatowi, niepowtarzalni i nieokiełznani. Ciężko powiedzieć, jak oni faktycznie zagrają. I myślę, że to po pierwsze. Po drugie, no nie ukrywam, że mam wrażenie, iż to jest bardzo małe, hermetyczne środowisko tutaj. Dużo polega na tym, kto kogo zna, a nie kto jakie ma zdolności. Niekoniecznie osoby, które świetnie grają, robią karierę w Polsce.
Czyli zawsze idziesz pod prąd, nie idziesz równo z tłumem, tylko jesteś o krok przed tym tłumem. No i właśnie też teraz wracając do tej kolacji, o której wspomniałam, która wywołała burzę w mediach. Kolacja za milion dolarów. Grecki milioner zapłacił tyle, żeby się z tobą spotkać. Poleciałaś do Aten. Jak to wyglądało?
Normalnie. <laughs>
Ale w ogóle skąd pomysł na, bo to była kolacja, te pieniądze, powiedzmy sobie szczerze, nie trafiły do twojej kieszeni, tylko to była, tak, kolacja charytatywna.
Podkreślmy to. Też nie ukrywam, lubię balansować na krawędzi i pokazywać ludziom, że jesteśmy schematyczni. Na przykład jak jest ładna dziewczyna i idzie na kolację, o, to się sprzedało.
No i tak właśnie mówię, że burzę wywołało w mediach, bo takie były.
Właśnie lubię, lubię trochę pokazywać ludziom, czyli jak dziewczyna jest ładna, to znaczy, że jest głupia. Jak e, aktorka należy do tych ładniejszych, to znaczy, że nie umie grać, tylko dostała rolę, bo jest ładna. I ciągle gdzieś idziemy takimi schematami. Na przykład w Polsce zauważyłam, że dobre aktorki nie wyglądają. Jest jakaś taka zasada, czyli jakby trzeba je pobrzedzić, trzeba im ogolić głowę, żeby dostały nagrodę z filmu. Dlaczego? Dlaczego nie można mieć tego i tego? Przecież możemy równie dobrze być świetnymi aktorkami i ładnymi kobietami. Dlaczego tak nie może być? I też weszłam tutaj z tego założenia, że skoro ktoś jest skłonny zapłacić takie pieniądze za spotkanie ze mną i to może zrobić coś dobrego, to czemu nie? Ludzie i tak będą gadali, i tak powiedzą, że, że się yy, sprzedałam. No ale tak naprawdę ja zawsze powtarzam, można być najładniejszą brzoskwinką na całym świecie i tak będzie ktoś, kto nie lubi brzoskwiń. E, także jakbyśmy chcieli zadowolić wszystkich, to i tak się nie uda. I gdzieś po latach dochodzę do tego, że co bym nie zrobiła, i tak będzie ktoś, komu się to nie spodoba. Więc po prostu trzeba robić swoje, inaczej byśmy zwariowali.
A jak dowiedziałaś się, że taka kwota padła za y, chęć spędzenia y, wieczoru z tobą, zdziwiłaś się? W ogóle jakiej kwoty ty się spodziewałaś na początku?
No ja to tak e, <laughs> skromnie przy tym, bo liczyłam, że tak do pięćdziesięciu do stu tysięcy dolarów dojdziemy, bo jednak to było globalne i bardzo szczytny cel. Ale akurat jeśli chodzi o pana Restisa, to nie jestem zdziwiona o tyle, że rodzina Restis wydaje bardzo duże pieniądze na akcje charytatywne. My mieliśmy już szansę się wcześniej poznać, e, więc dla niego to było coś na zasadzie Albo wydam to przez swoją fundację, albo przez tą fundację, więc i tak to wydam, i tak to wydam, a tak to jest bonus, czyli spotkanie ze mną, kolacja. I co więcej, był ze mną wtedy operator, to nie było tak, że to była jakaś intymna kolacja, był yy, operator, fotograf i pamiętam, że podczas kolacji pan Restis powiedział, to siadaj tu z nami chłopaku, tutaj proszę mu przynieść wino, pogadajmy sobie. Więc naprawdę było to super. I też była sytuacja wtedy z problemem na granicy polskiej z Białorusią, więc też rozmawialiśmy dużo o polityce. Bardzo sympatyczny, oczytany człowiek. No, po takich ludziach też nie ma co spodziewać się złego, bo, bo jednak to są ludzie światowi, więc naprawdę było to super spotkanie i do dzisiaj jesteśmy w kontakcie.
A czym się ten pan zajmuje? Jaki biznes prowadzi?
Ojej, to jest bardzo <laughs> dużo biznesów. Przede wszystkim jacht, budowa jachtów i gdzieś tam y, biznes olejowy.
Wróćmy jeszcze do Hollywood, do Bollywood. Jak tam wygląda praca aktorki? Wiem, że masz ochroniarzy. I to ośmioro. Tak przynajmniej wspominałaś w rozmowach.
Zdarza się, że mam ochroniarzy, ale nie jest to kaprys gwiazdy, tylko bardziej kwestia bezpieczeństwa. Ja po prostu muszę dotrwać do końca filmu. Teraz już to się zmienia, ale w dwa tysiące trzynastym, czternastym pierwsze filmy to jednak wyjście w New Delhi w shortach białej dziewczyny budziło bardzo dużo zastrzeżeń i gdzieś też mi się wydaje, że to jest takie pokazanie, kim my to nie jesteśmy, nas stać, żeby dać tobie ochronę, żebyśmy też czuli prestiż produkcji. Więc ja to bardziej tak widzę z przymrużeniem oka. Czasem jest to naprawdę, można powiedzieć, upierdliwe, bo człowiek przeszedłby się do sklepu, nikt by go nawet nie zauważył, ale jak idzie z taką ustawą, to ciężko zostać niezauważonym. Ale to tylko w Bollywood. I też nauczyłam się na przestrzeni czasu, ja byłam taką osobą, wszystko sama. Sama sobie noszę skrypt, sama sobie poradzę, nic nie potrzebuję. Do czasu, jak pamiętam, spóźnił się mój kierowca i dostałam informację, że czy mogę jechać rikszą. Mówię, spoko, fajnie, wiatr we włosach. Super mi się podobało. No i następnego dnia już nie było kierowcy, tylko riksza. Także nauczyłam się, że jak da się palec, to wezmą rękę i że czasem trzeba przygwiazdorzyć, żeby cię po prostu traktowano.
Mhm. A czego cię nauczyło aktorstwo i praca tam za granicą?
Pokory. Pokory. Tego, że nic nam nie jest dane na stałe i to, że dzisiaj jesteśmy na szczycie, nie znaczy, że jutro możemy być na samym dnie. Także doceniania tego, co mamy i tego, że nie warto gwiazdorzyć, nie warto być ponad, tylko solidnie pracować, szanować ludzi, z którymi się pracuje Bo wtedy no, jest świat lepszy i też jest takie poczucie ludzkości, bo mam wrażenie, że często ludzie im mają więcej pieniędzy, tym są bardziej nieludzcy i wydaje mi się, że można wszystko y, kupić i tak mi się wydaje, że ta moja praca uczy jednak takiej y, wrażliwości, też przez to, że obcuję z ludźmi, który, którzy jej nie mają. Więc wydaje mi się, że stałam się dużo bardziej wrażliwa i z drugiej strony też nauczyłam się mieć grubszą skórę, bo no niestety, ale życie jakby samo jest grą. Trzeba wiedzieć, przed kim pokazać jaką twarz, żeby po prostu przetrwać w tej dżungli. Tak naprawdę to wszyscy jesteśmy aktorami życia.
A do tej pory jakie doświadczenia wspominasz najmilej? Które są dla ciebie takim największym sukcesem? No bo było tego sporo, wyróżnienia, okładki.
Hmm. Na pewno nagroda pierwsza filmowa w Indiach, bo zawsze mi się wydawało, że jestem, no, jestem aktorką, ale czy ja umiem grać? To jest tak, nie mi to oceniać. Ja nie lubię oglądać swoich filmów, zawsze mam dużo zastrzeżeń, więc jak ktoś daje mi nagrodę i mówi, że jestem świetna,
No to trzeba uwierzyć.
wow! Tak, więc to było raz. Na pewno moje wyjście w Cannes w dwa tysiące dziewiętnastym, kiedy wydawało mi się, że jestem zaproszona jako jeden z wielu gości i nagle piszą o mnie wszystkie media i oni wiedzą, kim ja jestem. Oni nie mylą mojego nazwiska, oni wiedzą, w jakich filmach gram, jak się nazywam, kim jestem. I to było niesamowite, bo wydawało mi się, no okej, gdzieś tam zagrałam, tak? Nadal mi się wydaje, że jestem na początku drogi, a tutaj nagle na jednym z największych festiwali filmowych oni wiedzą, kim jest Natalia Janoszek. To też było super. No i tak samo okładka El Oficial Arabia na przykład. To też pierwsza Polka, tak, na okładce. Pierwsza Polka, która gra i w Bollywood, i w Hollywood, i dostaje nagrody. Jakoś tak utarło się, że lubię być pierwsza. Teraz sama już nie wiem, jak mam siebie przebić.
Czyli trzeba cały czas sobie stawiać poprzeczkę.
Tak, zdecydowanie. Wydaje mi się, że jak ktoś przyjdzie i powie, jestem świetnym aktorem, to jest koniec kariery, bo aktor ciągle szuka. Ogólnie wszyscy czegoś szukamy. Jakbyśmy w czymś się całkowicie spełnili, to co byśmy mieli więcej do roboty.
To prawda. A czy przez to, że za granicą jesteś tak doceniana, teraz w Polsce cię zauważono? Bardziej zwrócono na ciebie uwagę?
Niekoniecznie. To jest trochę tak, swego czasu chciałam wystąpić w polskim show, bardziej żeby spędzić trochę tutaj czasu, żeby osiąść na chwilę, bo w pewnym momencie nie wiedziałam, gdzie ja mieszkam i potrzebowałam trochę się zatrzymać. I miałam taki pomysł, ale usłyszałam, no, że jestem niewystarczająco dużą gwiazdą, bo mam za mało skandali i romansów. Więc jeśli... To, to jest łatwe robić skandale i romanse, tylko to jest na raz.
Tak.
Więc przez tą pracę, którą przez tyle lat gdzieś wykonałam, nagle mam być znana przez to, z kim się spotykam. To tak, to nie w moim stylu, więc jeśli przez to mam w czymś nie wystąpić, to okej, no to, no to przeżyję to, no to wolę być jednak niewystarczająco dużą gwiazdą. Owszem, jest to trochę przykre, no ale w takim świecie żyjemy. I właśnie to jest to rozgraniczenie między artystami, a wydaje mi się, że jednak jestem bardziej artystką, a celebrytami. Ja nie chcę pokazywać się od strony emocji, nie chcę grać na emocjach. Ja chcę pokazywać siebie ze strony artystycznej, chcę tańczyć, śpiewać, grać, chcę robić show. To jest moja praca, a prywatnie ja, no to to jest inna osoba.
Też w wywiadach wspominałaś, że ty cały czas się uczysz, że stawiasz na rozwój. To jest taki też czynnik doprowadzający ludzi do sukcesu, twoim zdaniem? Tak. Że śpiewasz, tańczysz, cały czas się uczysz. Nie siadłaś na laurach.
Uważam, że tak. Są ludzie, którzy mają talent. I są ludzie, którzy może nie mają do końca tego talentu, ale mają, mają taki self-drive i tak naprawdę szkolą się, uczą i działają. I moim zdaniem osoby, które mają talent, ale niekształcony, przepadną wśród tych, którzy może go nie mają, ale są zdeterminowani.
No i o czym jeszcze warto pamiętać właśnie w drodze na ten szczyt, w drodze po sukces? Twoim zdaniem.
Na pewno y, być sobą. Nie dać się zgubić, y, nie dać się zmienić innym, bo na pewno będziemy mieć bardzo dużo doradców, którzy powiedzą, jacy powinniśmy być. Popatrz na tego, popatrz na tamtego. Niekoniecznie. Jeśli moim zdaniem przede wszystkim trzeba być sobą i mieć swoją własną drogę i, i to jest tak naprawdę klucz do sukcesu, ta unikatowość. My nie chcemy być tacy jak inni, my chcemy mieć coś innego. Dlatego uważam, że jest miejsce dla każdego i też tutaj nie ma co zazdrościć innym, bo każdy ma swoją drogę. Yy, też mam takie momenty czasem, że patrzę, jejku, ale jej się udało, a oni robią to, a jestem tutaj. No ale może jestem tutaj nie bez powodu, może to, co jest moje, jeszcze na mnie czeka. Yy, więc przede wszystkim nie poddawać się, robić swoje i nie dać sobie wejść na głowę.
No to jak sobie nie dać wejść na głowę? Ty masz jakieś na to sposoby i jak stać się właśnie, o, o tym wspominałaś, taką gruboskórną osobą?
To jest trudne. Ja sama od roku gdzieś wspomagam się antydepresantami, bo w pewnym momencie i ja przestałam w siebie wierzyć. Długo, bardzo długo gdzieś mówiłam, nie mogę, zobaczycie, że mogę, ja wam pokażę. Ale w pewnym momencie, ile razy możemy usłyszeć nie. W pewnym momencie właśnie tutaj, kiedy usłyszałam, że no nie zrobisz kariery, no bo, bo, bo nie sypiasz, nie zrobisz kariery, bo nie znasz ludzi. I w pewnym momencie zaczęłam w to wierzyć. Mówię, może faktycznie, może faktycznie nie jestem w stanie przebić tego muru, bo nie robię tego, co tutaj trzeba. No ale tak uważam, że ile razy przepadniemy, tyle razy powinniśmy się podnieść, bo sukces to tak naprawdę w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach porażka, więc tak naprawdę trzeba zrobić wszystko, żeby się nie dać wyeliminować, bo o to tak naprawdę tutaj w tym w biznesie chodzi. Więc tak naprawdę nikt nie uwierzy w nas, jeśli my sami w siebie nie uwierzymy. I to jest chyba to clue. Więc y, trzeba znaleźć siłę w sobie, a nie wierzyć w to, że przyjdzie dobra wróżka i zrobi naszą karierę.
Na koniec powiedz mi jeszcze, jak się nie przejmować opiniami innych ludzi na swój temat. Czy ty masz na to jakiś sposób?
Nie czytać. Nie czytać. Jest, jest takie powiedzenie jak down scrolling. Ludzie siedzą w telefonach i przeglądają te smutne informacje. Teraz obecnie jesteśmy w czasach, gdzie spływa na nas napra- naprawdę dużo informacji negatywnych. Dlatego też uważam, że warto odciąć się i nie wiedzieć, bo tak naprawdę jeśli skupimy się na tym, co jest naszym celem, to zdecydowanie lepiej na tym wyjdziemy, niż na przejmowaniu się tym, co o nas sądzą. Tak jak wcześniej powiedziałam, i tak będą mówić, i tak będą mówić, i tak im się będzie coś nie podobało. W związku z tym y, trzeba robić swoje i nie zważać na to, bo jeszcze tyle, ile o sobie się dowiemy. Ja naprawdę często czytam takie rzeczy o sobie, że sama się dziwię, że jestem takim człowiekiem. I tak naprawdę prawdziwej Natalii media nie znają. I to jest trochę to, czego pilnuję. Teraz modne jest pokazywanie się w całości swoich związków, co robimy, co jemy, gdzie jesteśmy. Ja staram się mieć dwa światy. Świat zawodowy i świat prywatny. I często czytam o sobie, Natalia Janoszek dostała nagrodę za to, zrobiła taki film, taki, ale o życiu prywatnym nie wiemy nic. I myślę, że to, co jest najcenniejsze, warto trzymać dla siebie, bo jeśli ludzie o tym nie wiedzą, nie są w stanie tego zniszczyć. I myślę, że to nie tylko w show biznesie, ale i w naszym życiu prywatnym myślę, że, że to jest ważne, żeby cenne rzeczy starać się zatrzymywać dla siebie w świecie, gdzie wszystko jest tak łatwo dostępne.
Aby być na bieżąco, kliknij subskrybuj i dzwoneczek.